Czy zauważyłeś? Trzęsienia ziemi, powodzie, wojny, erupcje wulkanów to wszystko nie jest tylko wiadomością, lecz faktem, który Biblia przewidziała i który codziennie się wypełnia. Pan Jezus sam obiecał: oto przyjdę wkrótce. Apokalipsa 22:7. Przyjacielu, wszystkie znaki dzieją się przed naszymi oczami. Dzień Jego przyjścia już nadszedł. Pytanie brzmi, czy nadal chcesz spać, czy wolisz być czujny i przygotowany, aby powitać Jego powrót? Jeśli wierzysz, że żyjemy w dni ostatecznych i chcesz czujnie oczekiwać powrotu Pana, napisz w komentarzu: Panie, chcę, abyś przyszedł. I podziel się tym z osobami, które kochasz. Zapraszam Cię również do dołączenia do grupy Nauki Bożego Słowa, do której link znajdziesz na moim profilu, abyśmy razem przygotowali się na chwalebny powrót Pana. Amen. Wulkan i katastrofy. Dni ostatecznych, powrót Jezusa, zbawienie, Polska, katolik. Amen.